Witajcie! Chcieliśmy Was zaprosić na warsztaty. Zostało jeszcze kilka wolnych miejsc. Warsztaty u nas na farmie.
Dokładnie siedem. Tak jest. Warsztaty, ale nie o uprawie warzyw, ale o czymś zupełnie innym. Będziemy mówić o tym, jak szukać woli Bożej, jak podejmować decyzje w naszym życiu w zgodzie z tym, co nazywamy wolą Bożą.
Jak to było u nas? My dwadzieścia lat temu, w sumie jak dowiedzieliśmy się, zostaliśmy tak nakierowani, poprowadzeni, że w ogóle można czegoś takiego szukać w swoim życiu. Można zadać sobie pytanie, czego Pan Bóg od nas chce. Kiedy zaczęliśmy iść tą drogą, nasze życie całkowicie się zmieniło.
Zaczęliśmy podejmować decyzje w zaufaniu, ale jednocześnie bardzo wyraźnie nieraz Pan Bóg pokazywał nam, co mamy robić i to sprawiało, że czuliśmy się też bardzo tak z tym bezpiecznie, bardzo dobrze. I przez te lata dużo uczyliśmy się o tym, jak rozeznawać wolę Bożą na własnym życiu, ale nie tylko. Kiedy weźmiecie Słowo Boże, to ono całe jest tak naprawdę o szukaniu woli Boga. Każda postać biblijna, którą znajdziemy z tych takich pozytywnych przykładów, zawsze szukała odpowiedzi na pytanie, czego Bóg ode mnie chce. I mnie to zachwyciło. W ogóle to jest coś, co sprawiło, że zainteresowałem się tym tematem bardzo tak mocno. Mianowicie widziałem ludzi, którzy zawsze wiedzieli, co powinni zrobić.
Mhm.
I to mnie absolutnie porwało wtedy te kilkanaście lat temu i od tamtego czasu ciągle staramy się szukać woli Bożej dla naszego życia i tą wiedzą dzielimy się, prowadząc warsztaty, rekolekcje. No a tym razem po raz pierwszy w historii w ogóle w naszej Rajskiej Dolinie odbędą się warsztaty. Już wiem, jak podejmować decyzje w zgodzie z wolą Bożą.
Zgodnie z wolą Bożą. Mamy nadzieję, że nie będą to pierwsze i ostatnie, ale że będziecie chcieli do nas przyjeżdżać.
Tak jest.
To jest taki początek, ponieważ mamy też zaplanowanych na ten rok dużo więcej innych warsztatów.
Nie mów, co będziemy jeszcze robić, to wszystko będziemy, o tym wszystkim będziemy Was informować. Ale pierwszy warsztat, dziewiętnastego lutego, zapraszamy Was bardzo serdecznie, zostało jeszcze kilka miejsc.
Cały dzień od ósmej trzydzieści do dwudziestej pierwszej.
Tak, warsztaty odbywają się u nas w domu, w bardzo domowej atmosferze, więc nie będzie to, wiecie, sala jakaś taka warsztatowa. Nie, będziemy się spotykać właśnie w tym pokoju.
Będę dla Was gotować ja razem z moimi córeczkami.
Na szczęście beze mnie. Natomiast będziemy razem się dzielić z Wami doświadczeniem, wiedzą. Będzie czas również na praktykę. To nie chodzi tylko i wyłącznie o teorię, ale będziemy starali się też bardzo praktycznie wprowadzić Was w rozeznawanie woli Bożej. Część zajęć będzie się odbywała tutaj, część gdzie indziej, ale o tym wszystkim dowiecie się już będąc na miejscu. Niech spowija to jakiś taki nimb tajemnicy i aura pewnej takiej przygody, która Was czeka tutaj w naszej Rajskiej Dolinie.
Także bardzo serdecznie Was zapraszamy. Przede wszystkim do tego, żebyście rozpoczęli Wy też w swoim życiu tą przygodę chodzenia za głosem Bożym w swoim życiu.
Jak się zapisać? Napiszcie do nas maila. Podaję teraz adres mailowy warsztaty małpa w rajskiej dolinie kropka p l. Warsztaty małpa w rajskiej dolinie razem pisane kropka p l. Czekamy na Wasze zgłoszenia i mamy nadzieję, że już niebawem do zobaczenia tutaj u nas na miejscu.
Do zobaczenia.